Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnym unboxingu na moim kanale i dziś zapraszam was na odpakowanie czerwcowego Pixel-Boxa. Czerwcowy temat to oldschool, także jestem bardzo ciekaw, co znajdziemy w środku i bez przedłużania zacznijmy odpakowanie. Okej, wyjmujemy Pixel-Boxa, no i słuchajcie, zerknijmy do środka i zobaczmy, co znajdziemy w paczce. Chociaż czekajcie, przybliżę trochę kadr i zobaczymy to wszystko z bliska. Ok, myślę, że jest ok, także otwieramy i zobaczmy, co jest w środku. Standardowo mamy oczywiście bibułkę, także rozrywamy. O nie, rozwaliłem naklejkę. Wiecie co? Jeszcze poprawię ten kadr. Ok, myślę, że teraz jest git, także otwieramy i zobaczmy, co mamy w środku. Mamy Game Boya! Wow! Dostałem prawdziwego Game Boya. A tak naprawdę to nie. Co to jest, słuchajcie? Co to jest? Zobaczmy. Obstawiam, że jakiś notes czy coś. Tak jest, słuchajcie, notes w kształcie Game Boya. Nie no, powiem wam, że bardzo fajnie to wygląda. Notebook. Tutaj mamy screena z jakiejś gry. To jest chyba Mario i to jest w trójwymiarze. O kurde, powiem wam, że fajna sprawa. Także mamy notes Game Boyowy, powiedzmy. Odkładamy na bok. Dalej, słuchajcie, co my jeszcze mamy? Koszulkę. Wow, kolor niebieski. Tego w Pixel Boxie jeszcze nie było. Jestem ciekaw, czy jest to koszulka. Tak jest, kolejny ekskluzyw. Powiem wam, że pomału nie podoba mi się ten pomysł z ekskluzywami. No ale dobra, co my tu mamy? Mamy Sonika. When this baby hits osiemdziesiąt osiem, nie kilometrów na godzinę, tylko tam mili chyba, czy coś, nie wiem. W każdym razie, co my tutaj mamy? You're gonna see some serious shit. Ok, także taka koszuleczka z Soniciem. Niebieski kolor. Oczywiście ekskluzyw, proszę bardzo. Pixel-Box Exclusive. Jestem ciekaw, czy teraz już co miesiąc będzie ekskluzywna koszulka. Wolałbym jednak, żeby ekipa powróciła do tych koszulek licencjonowanych. Dobra, słuchajcie, co mamy jeszcze? Co to jest? Ice Cube Tray, czyli słuchajcie, mamy z Tetrisa e, te, jak to się nazywa? E, kostki lodu, w sensie takie coś do kostek lodu. Proszę bardzo. Tetris. I tutaj możemy sobie zrobić kostki lodu i układać po prostu te klocki, tak? Po prostu. Także tak to wygląda, Tetris. Nie ma co tu, słuchajcie, więcej mówić na ten temat. Odkładamy sobie na bok tą rzecz i lecimy dalej. Co my tutaj jeszcze mamy, słuchajcie? Mamy coś takiego. Super Mario Mini Question Block... O kurczę, słuchajcie, Block Light. To jest e, ta, jak to się mówi, o Jezu, lampka. Lampka z Super Mario.
Otwieramy i zobaczmy, jak ta lampka wygląda. Mam nadzieję, że baterie będą w zestawie, bo, bo chyba nie mam u siebie nigdzie baterii. Dobra, w środku nic nie ma. I teraz słuchajcie, chwila prawdy. Czy są tutaj baterie, czy nie? W ogóle tak wygląda ta kostka. Bardzo fajnie, muszę przyznać. Bardzo stylowa. No i teraz pytanie. Czekajcie. Chyba nie ma. Tak mi się wydaje, bo jest to zbyt lekkie. Więc musicie dać mi chwilę. Słuchajcie, tą kostkę pokażę wam na końcu, jak ona się świeci i tak dalej. Chociaż w sumie niespecjalnie to zobaczycie, bo jest jeszcze widno i tak dalej. Ale jeżeli ktoś by nie wiedział, jak to włączyć, bo ja też się zastanawiałem, ponieważ nie ma tutaj żadnego guzika, to po prostu musimy nacisnąć. No i będzie się świecić. Także słuchajcie, taka kostka z Mario. Bardzo fajny gadżet. I jeszcze coś mamy w tym Pixel Boxie. Mamy, słuchajcie, Pac-Manowe chyba naklejki, tak? Coś takiego. Na laptopa, smartfona, tableta. Powiem wam, że coś takiego było w chyba boksie Revolution, czyli marcowym boksie, z tego co pamiętam. Tylko tam to było ze Star Warsów, a tutaj mamy z Pac-Mana. Różne naklejki. Proszę bardzo, możemy sobie robić Pac-Manowe plansze. Otworzymy, oczywiście zobaczymy, jak to wygląda. Wszystko? Wszystko. Ok. Są duszki, jest Pac-Man, są te kuleczki, czy jak to tam się nazywa. Ok, także tak wygląda pierwsza kartka. Tak wygląda druga. Tutaj mamy trzecią, czwartą i to wszystko. Także oczywiście możemy sobie, słuchajcie, robić plansze Pac-Manowe. I cóż, słuchajcie, jeżeli chodzi o gadżety, to chyba tyle. Mamy oczywiście jeszcze standardowo przypinkę, o Jezu, przypinkę, czyli to i naklejkę. Classically Trained Pixel Box Old School, czerwiec. Ok, i oczywiście przypinka, również taka sama. Gratulacje geeku i tak dalej, i tak dalej. Czerwiec, old school. Spoko. Także słuchajcie, to tyle jeżeli chodzi o tego Pixel Boxa. Zerknijmy sobie jeszcze oczywiście na karteczkę i kończymy. Witaj geeku, czerwcowy Pixel-Box jest twój. W tym miesiącu zawartość każdego pudełka jest taka sama. Ekskluzywna koszulka i starannie dobrane przez nas gadżety pozwolą Ci cofnąć się w czasie do momentu, gdy w modzie były niebieskie jeże, a bohaterem był jedzący grzyby hydraulik w ogrodniczkach. I tak dalej, i tak dalej. Oczywiście konkurs i zobaczmy, czy mamy wszystko. Oto lista rzeczy, które powinny być w tym Pixel Boxie. Przenośna konsola z papieru, czyli licencjonowany notes kieszonkowy w kształcie Game Boya. Klocki na lato, czyli licencjonowana forma do lodów w kształcie klocków z gry Tetris. Światełko z wodociągów, czyli licencjonowana lampka z serii gier Super Mario. Dużo kulek i duchy, czyli licencjonowany zestaw naklejek z gry Pac-Man. Jeż, który powrócił do przyszłości, czyli ekskluzywna koszulka, którą można znaleźć tylko w czerwcowym Pixel Boxie. Certyfikat klasycznego treningu, czyli dostępna tylko w tym Pixel Boxie przypinka.
I to tyle, słuchajcie, powiem wam, że podoba mi się ten box, naprawdę bardzo fajne gadżety. Naklejki, no powiem wam, że raczej nie będę tego używać, będzie to po prostu sobie stać na półce. Dalej, co my mamy? Notes Game Boy, bardzo fajna sprawa, być może będę używał, bo notes zawsze się przyda. Dalej, co my mamy? Koszulka, trochę nie mój kolor, ale no może będę chodzić, zobaczymy. To jest bardzo fajna sprawa, oczywiście przetestuję sobie w lato, zobaczymy jak te kostki wyglądają. W sumie to asasyn oczywiste, tak? Tak jak tutaj. I słuchajcie, kolejna rzecz, ostatnia, czyli ta lampka. Chyba najlepsza rzecz z tego całego zestawu. Bardzo mi się ta lampka podoba. No i oczywiście zobaczymy za chwilę jak świeci, także dajcie mi chwilę. Ok, jestem z powrotem, trochę mi to zajęło, chociaż u was to dosłownie ułamek sekundy, ponieważ musiałem znaleźć baterię. I tak, powiem wam, że baterie są wymagane trzy, takie cieniutkie. I powiem wam, że to jest naprawdę bardzo fajna lampka. Zobaczcie sami. Wydaje dźwięk i świeci. Nie mam wam jak tego dokładnie pokazać, ale umówmy się, że jak tylko się ściemni, to na fanpage'u zobaczycie zdjęcie, właśnie jak ta lampka się świeci. Także tak to wygląda. Bardzo fajna lampka. I cóż, moi drodzy, podsumowując tego Pixelboxa, wow. Aha, muszę to jeszcze oczywiście przykręcić. Dobra, to później. W każdym razie, słuchajcie, jeżeli chodzi o tego Pixelboxa, to jestem naprawdę zadowolony, bardzo fajna paczka, bardzo mi się podoba. I cóż, oczywiście standardowo zachęcam Was do zakupu tego Pixelboxa, oczywiście tego tematu kupić już nie możecie, ale możecie kupić temat lipcowy. I słuchajcie, temat lipcowy to D C. Jak pamiętacie, kiedy odpakowywałem poprzedniego Pixelboxa, to mówiłem, że no słuchajcie, może za rok zobaczymy D C i tak dalej, a tu proszę bardzo, już w lutym, także wszystkie linki do zakupu Pixelboxa i tak dalej znajdziecie w opisie, także serdecznie zapraszam do opisu. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy kupiliście tego Pixelboxa i co Wam się najbardziej podoba. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie, mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak Wam się podobało, koniecznie napiszcie, co Wam się w tej paczce podobało najbardziej i cóż, i to tyle. Jeszcze raz dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych materiałach i cześć.